Czy zamiast danych do konta mógłby mi po prostu podawać te typy? No wiadomo, że gra na live, ale to nie jest problem w dzisiejszych czasach, bo wiadomość na tam Messengerze ile idzie? Sekundę, no to sobie mogę postawić. No i zapraszam do dalszej części konwersacji. O co masz obawy? Wal wprost. Wypłacić kasę, kasy nie wypłacę. Nie da się uciec kasą. Także to bez obaw, nie możesz mieć. STS nie wypłaca kasy na inne dane. Spróbuj sobie przelać cokolwiek na inne dane, nie przejdzie to, to raz, dwa, z twojego dowodu nie widać, na ETS-ie również PESEL-u widać jedynie imię, nazwisko widać, więc jeżeli o to chodzi również nie masz co się martwić, zgadza się czy nie. Co do dostępu, ja gram live, tak byłoby dużo łatwiej. No i właśnie, bo jeżeli ktoś żąda od Was dostępu, osoba trzecia żąda od Was dostępu do swojego konta bukmachera, no to musicie wiedzieć, że bukmacher w swoim regulaminie ma stosownie zawarte taką informację, że osoba nie może udostępniać osobom trzecim swojego konta do bukmachera. No i w przypadku zweryfikowania takiego nadużycia, no możecie mieć niemiłe konsekwencje. Ja to panu powiedziałem, aby pan podawał mi swoje typy na live'ie. No i oczywiście tu już taka nerwówka, nie żartuj, haha, z tymi zapisami nic, nigdy żadnej konwersacji nie było, chcesz wpłać 3000, zaczniemy i tyle. I tutaj wiedział, że już nie ma do czynienia z łatwym zawodnikiem, no ale wiedział, że może mieć klienta, że ma klienta na patelni i teraz dobra, nie chcę hasła, wpłać 3000 i gramy.
Okej, a ile z wygranych idzie do ciebie? Chciałbym teraz to wiedzieć. Znaczy, chodzi o to, jak się dzielimy.
Dawaj, ruszamy, podaję pierwszy typ. Sprawdź, czy masz Arans, widzisz, ręczny na żywo. Wejdź w ten mecz. Jak wejdziesz, napisz, dam typ, masz Sawehow, VS Arans, ręczna, widzisz? Oczywiście napisałem, że mam, wszedłem rzeczywiście w ten typ. 24,5 ponad pierwsza połowa, jak pojawi się 24,5 od razu graj za 500, gram Graj 25,5, graj 25,5, ponad też. Pierwsza połowa poszło i zapytanie. Widać, już był bardzo nerwowy. Ja zagrałem za 2 zł ten typ specjalnie, za chwilę powiem Wam dlaczego. 500 na 25 i 500 na 24,5. Linia się zmieniała, dlatego tak te. Graj 24,5, teraz można, poszło? Tak. Poka. Po co? I teraz patrzcie. To jest żart? Ja po coś z jakiegoś względu muszę pokazywać kupon, który zagrałem? Jaką on z tego ma korzyść? Że ja mu pokażę kupon. Skoro nie ma dostępu, nie mam dostępu, to chcę zobaczyć kupon. Dowiem się, to niezła ta nasza współpraca. I ja wysłałem ten kupon, który postawiłem. Jak pamiętacie, obstawiłem go za 2 zł, a miałem go obstawić za 500 zł. Ale żeby koledze się przykro nie zrobiło, no po to, pokazując Wam te wcześniejsze zabiegi, jak podrobić kupon, wysłałem taki kuponik ze staweczką 1000 zł, co by nie było za nisko. Tutaj oczywiście przegrałem rycerza. Jak mówię, że zagrałem, to zagrałem. Dałem za tysiaka, bo pewny typ się <laughs> wydaje. Mogą się pojawiać błędy, bo szybko pisałem. Podaj numer kuponu. Halo kolego, bo widzę, że coś kombinujesz. A i tutaj oczywiście zbyłem kolegę, a numer konta też ci podać. A wypierdalaj stąd przepraszam, możecie przeczytać. Ciągle się do mnie sadzisz. Napisałem mu, myślisz, że nie widzę, że farmazonem jesteś, już nerwówka, wiecie? I za chwilę wam powiem dlaczego. Spokojnie pokazujesz kupon, tak, wydaje się ok, ale banuję cię. Czekamy. Nie mam czasu na takie farmazony, jesteś wałek, ale jakie farmazony? Zagrałem typ, który mi podałeś. No, zagrałem tylko typ, który mi podał, nie? No, zagrałem za 2, ale wpisałem mu, że za 1000, no to taka drobna różnica. Czekam 30 sekund na podanie i widzicie, jak on się tutaj spieszy. Jak on się spieszy, żeby mu podał szybko ten typ. I właśnie to jest całe clue. Numer kuponu. Jeśli tego nie zrobisz, dostajesz bana. Ok, już. Ok, więc wysłałem mu kupon, numer kuponu. Oczywiście zły numer kuponu, tak, żeby przeciągnąć to w czasie. Trochę to zajmie, nim on sobie sprawdzi, wbije. Nie istnieje, to grubo. I wtedy okazało się, już było po pierwszej połowie, że typ, no niestety nie wszedł. Niestety trafiłem na te 20% jego zakładów, które nie weszły, no bo on opowiadał mi, że ma 80% skuteczności.
No i niestety w tych 20 się znalazłem. Taki jakiś nieszczęśliwy jestem. Widząc jego zachowania, wiedziałem, o co chodzi w tym całym procederze. Jeżeli dałbym mu dostęp do konta, wyglądałoby to tak, że
Na naszym koncie oszust obstawia za 500 zł over 24,5. Potencjalnie odliczając podatek obrotowy, nasz dochód netto wynosi 226 zł. Oczywiście, jeżeli kupon wejdzie. Pan oszust jednak na swoim prywatnym koncie STS gra przeciwstawne zdarzenie do tego, które postawił na naszym koncie, a konkretnie poniżej 24,5. Za połowę potencjalnego zysku z zakładu, który obstawił na naszym koncie, czyli 113 zł. Gra tak zwaną kontrę. Odliczając podatek obrotowy, wygra on 107,76 groszy. Jeżeli zakład nie wejdzie na naszym koncie STS, czyli jeżeli stanie się tak, jak to miało miejsce naprawdę, to na koncie oszusta pojawi się 107 zł i 76 groszy, a na naszym koncie ubędzie 500 zł. Oszust oczywiście może zwiększyć swój zarobek, obstawiając u zagranicznego bukmachera bez podatku 12%. Załóżmy jednak, że tak nie robi, ponieważ potrzebuje prawdziwych wygranych kuponów STS, aby prowadzić działalność promocyjną na Facebooku i nakręcać kolejnych naiwniaków. Jeżeli jednak kupon wejdzie u nas, a nie wyjdzie u oszusta, to niby oszust straci te 113 zł, a my zarobimy 226 zł. Będąc zauroczonym skutecznością pana Magika, zapewne będziemy chcieli, aby grał dalej. Jego głównym celem jest jednak, aby na naszym koncie STS przegrać wszystko, kontrując u siebie, czyli na koncie oszusta, aby ten mógł zarobić na tym procederze kilkaset złotych, dlatego też pytał, ile mamy pieniędzy na start. Jednak typer nie ma za wielkiej kontroli nad tym, jak potoczą się wyniki wydarzeń i czy rzeczywiście będzie w stanie przegrać wszystkie pieniądze klienta. Dlatego, kiedy rzeczywiście uda mu się zarobić na naszym koncie, to pamiętajmy, że w sumie do tej pory nic mu nie zapłaciliśmy, ponieważ zapłata dla niego miała nastąpić, kiedy wygeneruje zysk. W takim wypadku pan typer zażąda zapewne minimum 50% zysku, tak aby przynajmniej pokryć straty, które odniósł na swoim koncie STS. Ale najprawdopodobniej zażąda jeszcze więcej, na przykład 70 lub 80% zysku, który teoretycznie wygenerował, aby być na plus, tłumacząc się, że jego usługi są drogie, bo jak widać dawają zarobić. Jednak taka sytuacja będzie miała miejsce rzadko, ponieważ jak już wspomniałem, głównym celem oszusta jest przegranie wszystkich pieniędzy klienta i wygenerowanie i wygranie ich na swoim koncie. Oczywiście każdy kupon wygrany, czy to na koncie klienta, czy na koncie oszusta, jest zapisywany przez oszusta i z chęcią udostępniany, aby później móc nim promować swoje usługi na Facebooku. W moim konkretnym przypadku, gdzie oszust zgodził się podać typ bez podawania danych do mojego konta STS, sytuacja wyglądała tak samo. Oszust skontrował niby postawiony przeze mnie zakład za 1000 zł, dlatego tak bardzo chciał numer kuponu, aby mieć pewność, że nie straci na całym procederze. W tym przypadku oszust miał szczęście, ponieważ typ po jego stronie wszedł i on wygrał, a ja przegrałem. 1000 zł, a tak naprawdę 2 zł, ponieważ jak już wspomniałem wcześniej, podrobiłem kupon. Proceder ten musiał wyglądać na ten kształt, ponieważ wszystkie kupony wysłane przez oszusta były prawdziwe, co sprawdziłem na stronie STS, wpisując numery kuponów, które podał zapewne z kilku różnych kont klientów. Później już banalnym było utworzyć podgląd historii kuponów, co pokazałem w pierwszej części tej serii, jak to się robi, i dopasować ją do autentycznych kuponów.
Ten pan, znaczy no wiadomo, tak jak już powiedziałem, że większość, prawie wszystkie strony na Facebooku to będą fejki, ale tu byłem przekonany, że pan jest, no, nazwijmy to, szarej maści inwestorem bukmacherskim, no bo dostałem z 2-3 już wiadomości od moich widzów, że zostali oszukani przez tego pana. No ja musiałem też to poczuć. Ja straciłem całe 2 złote. Dałem się wrobić za 2 złote. Ale co mu wysłałem podrobiony kupon za tysiaka, to moje. No i właśnie myślę, że tak wygląda ten proceder, że chodzi o to, że on po prostu przegrywa pieniądze na koncie klienta, na swoje konto. No i później podsyła na przykład screen z swojego konta, tak jak tam był właśnie wysłał na początku, że na przykład w jednym dniu miał 4 na 4, nie? Czyli taki gorszy dzień dla niego, ale tak on będzie na plus, ponieważ no, albo zarobił siebie, albo zarobił klienta i z klientem na pewno się podzieli pół na pół, albo o ile w ogóle się podzieli, bo tak jak mówię, jego celem pewnie głównie jest przegranie pieniędzy na koncie klienta. A więc omówiłem już temat inwestorów, <laughs> nazwijmy to szarej maści w zakładach bukmacherskich. Pokazałem Wam mniej więcej, jak działają. A teraz chciałbym pokazać Wam, gdzie już, jeżeli zdecydujecie się na te płatne typy, no to gdzie je szukać. No i już się pewnie powtórzę, ale Korzystać z serwisów dla typerów, które mają monitoring zewnętrzny i są to na przykład serwisy Blogabet, Betting Expert, BetRush. Jest kilka takich serwisów, a ja wymieniłem te najpopularniejsze. Jeżeli chcecie szukać płatnych typów, to ja Wam to naprawdę tam polecam, a na przykład na Blogabet możecie zrobić to z moim poradnikiem, do którego link umieszczam w opisie tego filmu. Teraz przejdźmy do pytania, jak weryfikować opłacalność płatnych typów? Bo jest to pytanie, na które musimy sobie odpowiedzieć, ono bardzo ważne w kwestii całego tematu płatnych typów. I na początku powiem również to samo, co już mówiłem kilka razy, że amator zakładów bukmacherskich, no niestety nie będzie potrafił zweryfikować opłacalności typów bez podstawowej wiedzy, takiej jak na przykład co to jest yield. Abonament za typ będzie występował w dwóch formach i będzie to płatność zapewne miesięczna lub płatność za typ. Tak jak sobie wcześniej powiedzieliśmy, płatność za typ będzie oznaczała, że mamy do czynienia z podejrzanym typerem, chociaż oczywiście na przykład na Blogabet można również kupić typy od płatnych typerów wypłatności rozliczanej za typ, no ale ona wtedy tam wynosi pół euro, więc są to kwoty no niezmiernie małe do tych, które oferują płatni typerzy na przykład z Facebooka. Kiedy znamy już yield typera, a także ilość typów, którą poda nam mniej więcej w miesiącu, możemy określić, czy będzie on dla nas opłacalny. Jest to naprawdę dosyć łatwe przedsięwzięcie. Tak jak tutaj to rozpisałem, musimy znać yield. Dla przykładu yield naszego typera będzie wynosił 10%, średnia ilość typów w miesiącu 20, cena abonamentu 100 zł miesięcznie. I tutaj właśnie mówiąc o tej średniej ilości typów, no to właśnie w serwisie Blogabet możemy sobie obliczyć mniej więcej, ile tam ten typer podaje typów na miesiąc. Jest to, powiedziałbym, podstawowa wartość, którą potrzebujemy do zbadania opłacalności typera. My musimy wiedzieć, jaki kapitał przeznaczamy na danego typera. W naszym przykładzie będzie to 1000 zł i procent przeznaczany na każdy typ. Niech to będzie 2% naszego kapitału. 1000 zł, czyli 20 zł, 2%, aby nie powodować jakichś znacznych wahań kapitału, ponieważ nastawiamy się na zysk długofalowy, a nie chcemy uprawiać hazardu. Chociaż chyba już uprawiamy.
No i teraz po prostu jak już mamy te wartości, 20 zł nasza stawka, mnożymy to przez 20 typów, które poda typer w miesiącu. Postawimy więc 400 zł. Średni yield typera to 10%. Tutaj yield to procent zwrotu od zainwestowanej kwoty, czyli 400 zł. Tyle postawiliśmy w miesiącu razy 10% yieldu. To się równa 40 zł nasz szacunkowy zysk z tego typera. Pamiętamy, że abonament miesięczny kosztował 100 zł, od 40 zł odejmujemy 100 zł i wychodzi nam, że nie opłaca nam się grać tego typera, ponieważ nasza strata będzie wynosić 60 zł. Oczywiście przez miesiąc, dwa, może nawet trzy możemy grać typera tracąc na nim, aby go na przykład sprawdzić i jest to myślę bardzo takie dojrzałe podejście, albo wychodzić na zero, aby później przeznaczyć większe środki już na danego typera. No ale niestety muszę również Wam powiedzieć, że jeżeli poszukamy sobie typera na przykład jakiegoś dobrego na Blogabet i będzie on miał yield załóżmy 10%, no to inny będzie jego yield, a inny będzie yield nasz. A dlaczego? No ponieważ będą następować spadki kursów. No i teraz pewnie kilku niedoświadczonych graczy pomyśli, ale mnie to nie będzie dotyczyć, ja będę szybki. No nie wiem, czy będziesz tak szybki, bo pierwsze spadki można czasami dostrzec już po 30 sekundach od udostępnienia typu przez typera. Ale jeżeli chcemy wiedzieć, czy dany typ warto jeszcze zagrać po spadkach, no to również bardzo łatwo możemy to obliczyć i musimy znać dwie wartości. Yield typera, niech to będzie przykładowo 10% i kurs, który podał typer, na przykład 3. Kurs typera, po którym on pograł, dzielimy przez dodatnią wartość yieldu, więc dzielimy to przez 1,1 i wychodzi nam wartość 2,72. Wszystko powyżej tego można nazwać jeszcze value betem. Poniżej tego najprawdopodobniej w długim terminie będziemy tracić na danym typerze i nie warto wtedy już grać takiego typu. Także zapamiętajcie ten prosty wzór, jeżeli będziecie korzystać z usług płatnego typera, bo pozwoli Wam to nie grać niewartościowych zakładów po spadkach, co może owocować zyskiem w długim terminie czasu. Do każdego typera powinieneś mieć również osobną historię typów, osobny budżet. Broń Boże, nie wrzucaj wszystkich typów od różnych typerów do jednej historii typów. Musisz sprawdzać, który typer jest dla Ciebie opłacalny, a który nie. No i później wyeliminować tych typerów, którzy są nieopłacalni. I to nie ma tylko miejsca w przypadku płatnych typerów, ale również w przypadku darmowych typerów, czy też typów. Następnie odpowiedzmy sobie na pytanie, jak powinniśmy grać płatne typy.
Oczywiście powinniśmy grać typ, który dostaliśmy od płatnego typera po najwyższym możliwym kursie. Najlepiej, gdyby był to zbliżony kurs do wartości, którą podał typer, a najlepiej nawet gdyby był on wyższy. I to czasami się zdarza, ponieważ może się tak zdarzyć, że dany typer gra u jednego bookmachera, wyłącznie u jednego bookmachera, a my możemy wejść w porównywarkę kursów oddsportal.com i znaleźć kurs jeszcze wyższy na ten typ typera. I może być to bardzo mądre posunięcie, ponieważ jeżeli typer poda typ na przykład u bookmachera A, subskrybenci dostaną ten typ, od razu automatycznie wejdą do bookmachera A. No i ten bookmacher po, już podejrzewam, kilku sekundach będzie obniżał kurs na dane wydarzenie. A bookmacher B, u którego ty obstawisz, porównywując kursy w Oddsportal, jeszcze tego nie zdąży zrobić. Nie muszę chyba również mówić o tym, że powinniśmy grać za stawki, jakie podaje typer, chociaż kiedy sprawdzamy typera, warto wrzucić go, można powiedzieć, na płaską stawkę, bo jeżeli nie będzie zarabiał na płaskiej stawce, no to najprawdopodobniej nie będzie zarabiał na żadnym innym systemie stawkowania. I pamiętajmy również, że powinniśmy grać wszystkie, a najlepiej jak najwięcej wydarzeń, typów, które poda nam typer. Ale tak jak już mówiłem, jeżeli stanie się to nieopłacalne, lepiej odpuścić ten typ. Płatne typy od strony technicznej. Abonament za płatne typy najczęściej zapłacisz przez portfel na przykład, przez portfel internetowy na przykład Skrill czy ecoPayz. Również czasami może to się zdarzyć zależnie od serwisu, przez kartę płatniczą, a także przez przelew, czasami przez bitcoiny. I love Bitcoin. Gdybym miał Wam polecić jakiegoś tipa, to załóżcie sobie oddzielną skrzynkę pocztową na Gmailu, wyłącznie dla zakładów bukmacherskich i wtedy zawsze podawajcie ten e-mail, na przykład w serwisie Blogabet. Zmieńcie sobie w aplikacji Gmaila na telefonie dźwięk powiadomienia. Spowoduje to, że jeżeli typer wyśle Wam typ, no to powinniście momentalnie usłyszeć ten nietypowy dźwięk, który jest wyłącznie przeznaczony do skrzynki, którą używacie do płatnych typów, więc będziecie wiedzieć, kiedy obstawić. Ale jestem genialny. No i oprócz tego, że typy możecie dostać mailem, no to również możecie dostać je SMS-em. Wiem, że w Blogabet jest taka opcja i jest ona też dodatkowo płatna. A więc zagrożenia i problemy rzetelnych płatnych typów.
No, płatne typy mają kilka zalet i mają też kilka wad. Myślę, że mają niestety nawet więcej wad niż zalet. No i główną taką wadą jest to, że musisz być cały czas w stanie gotowości, czekać na ten dźwięk z telefonu, aby szybko, niczym Usain Bolt w 2009 roku w Berlinie, wystartować do komputera, no i postawić typ, który nasz kochany typer nam udostępni. Następną ogromną wadą jest to już, o czym powiedziałem, że spadki kursów mogą już występować 30 sekund po udostępnieniu typu. Jeżeli jest to typer bardzo popularny, to wiedz, że na pewno tak się stanie, więc mamy taki wielki dyskomfort psychiczny, że rywalizujemy z innymi subskrybentami o to, kto złapie najwyższy kurs. No i siłą rzeczy może to być na długim dystansie bardzo takie wyczerpujące psychicznie. Kolejnym minusem płatnych typów jest to, że po prostu bukmacherzy nie są głupi. Jeżeli zobaczą kilka podobnych zakładów w tym samym czasie, no oczywiście tak jak się domyślacie, na to same zdarzenie, które poda nam typer, no to po czasie zapewne dostaniemy limit na nasze konto, ponieważ bukmacher będzie to tłumaczył tym, że należymy do syndykatu graczy zakładów bukmacherskich, no i w trosce o swoje interesy wprowadzi nam limity na konto, no bo jak żeby grać wartościowe zakłady. No i pamiętaj, że płatny typer, pomimo tego, że mu płacisz, on nie jest maszyną. On może doskonale typować sobie w ciszy i spokoju, wiecie, na łące, tam owieczki, owczarki podhalańskie zaganiające je. Ale jeżeli za jego plecami stoi kilka tysięcy subskrybentów, no to po prostu może nie wytrzymywać presji społeczeństwa, no i może podawać typy, które już nie będą takie fajne jak na przykład na początku jego przygody, kiedy on był typerem budzącym podziw. Pamiętaj też o kwestii istnienia czarnych serii. Nie może być tak, że typer ma serię 10 na przykład zdarzeń z rzędu, które przegrał, a po mojej serii 10K widać, że jest to naprawdę, że jest to po prostu możliwe. No i nie powinieneś nagle rzucić wszystkiego, jeszcze do niego napisać: zniszczyłeś mi życie, dojadę cię.
Marcin Najman, ale idzie po nogi Trypson! Jest na ziemi!
No niestety nie. Czarne serie to coś normalnego w zakładach bukmacherskich. A jeżeli ktoś Wam opowiada, że takie coś nie istnieje, to powiedzcie mu, że ja kazałem mu przekazać, że jest skończonym durniem. Przechodząc już do ostatnich kwestii, odpowiedzmy sobie na pytanie, dla kogo nie są płatne typy? No i płatne typy na pewno nie są dla ludzi niecierpliwych, dla ludzi, którzy chcą łatwo zarobić pieniądze, bo tych pieniędzy łatwo na pewno nie zarobią. Nie są również dla ludzi, którzy chcą się odkuć po przegranej u bukmachera. Nie są również dla ludzi, którzy nie potrafią umiejętnie zarządzać budżetem i na przykład ulegają paradoksowi hazardzisty, czyli sądzą, że jak obstawią rzuty rożne w meczu Real Barcelona i im nie wejdą, to jak zagrają za dwa razy większą stawkę w meczu Manchester United, Manchester City, to na pewno im wejdzie, bo progresja ma pamięć. A ziemia jest płaska. Oczywiście ludzie, którzy nie mają podstawowej wiedzy o zakładach bukmacherskich. Ja już dostawałem wiadomości z pytaniami od swoich widzów, że zakupili jakieś płatne typy, że dostali typ, w którym na przykład było napisane AH0, to oznacza azjatycki handicap 0 i co to oznacza, gdzie to obstawić, jaki musi być wynik, aby dane zdarzenie weszło. Dla takich ludzi na pewno nie są płatne typy. Oczywiście dla naiwniaków nie są, chociaż sprzedawcy nierzetelnych płatnych typów bardzo liczą na takich klientów. No i przede wszystkim, co warto podkreślić, tak jak pokazałem na przykładzie, gdzie obliczaliśmy wartość typera, płatne typy nie są dla osób z małym budżetem i to musimy sobie naprawdę tutaj zaznaczyć, ponieważ ktoś, kto ma 200 zł na koncie w STS, nie zarobi z typerem na nowe Maserati, nie zarobi nawet na Fiata 126P, chociaż ceny tego samochodu ostatnio mocno wzrosły. Także musisz mieć kilka tysięcy złotych na typera, aby korzystać z jego usług i jego usługi abonamentowej, aby stało się to dla Ciebie opłacalne. No i odwracając pytanie, dla kogo są płatne typy bukmacherskie? No na pewno dla osób, które mają większy budżet na grę, dla ludzi, którzy rozumieją zakłady bukmacherskie, wiedzą na przykład o istnieniu czarnych serii i wiedzą, że to jest coś po prostu normalnego. Dla ludzi, którzy umią zarządzać budżetem. No i przede wszystkim chyba najważniejsze, świadomy gracz, korzystając ze płatnych typów, będzie chciał po prostu kupić sobie czas, który normalnie poświęciłby na analizę. Tak jak na początku już wspomniałem, jest to swego rodzaju takie przedsiębiorcze podejście do zakładów bukmacherskich. No to naprawdę bardzo długi film nam się zrobił z tego tematu. Mam nadzieję, że wyczerpałem cały temat, że po tym filmie już będziecie wiedzieć, że ogólnie no nie warto grać płatnych typów, a jeżeli ktoś chce, no to musi posiadać odpowiedni budżet i mieć odpowiednią wiedzę. Mam nadzieję, że po tym odcinku również zmniejszy się liczba ludzi, którzy zostali oszukani przez szarej maści analityków sportowych. Jeżeli masz jakiegoś kolegę, który chce skorzystać ze płatnych typów, to proszę, podeślij mu ten film, na pewno wyciągnie wiele, wiele przydatnych lekcji i kto wie, może zagnie pana analityka sportowego jednym pytaniem, kiedy ten każe mu zapłacić 250 zł za 3 typy, które na pewno wejdą. Serwus!